Witam Państwa w kolejnym teście. Jestem dzisiaj w miejscowości Sławków i zawitam do kebabu Sheeba i sprawdzimy, czy jest smacznie, czy jest dobrze i prawilnie. Jest to buła na grubym. W sensie jest to kebab ogólnie na grubym. Ja myślałem, że to będzie w picie czy w tortilli. No ale najwidoczniej tutaj dają w bułce. Taki kebab kosztuje 27 zł. Wziąłem mięso mieszane, sos mieszany, kurczak i wołowo-baranie. Czy w sumie samo wołowinę, ale to tam kij. Ogólnie jak patrząc na sam początku, ogólnie to jest no obydwa no mięso to raczej już takie kupcze, w sensie nie kupcze, sorry, kupne mięso i kulka mocy. No ale no szczerze mówiąc trochę gorzej wyglądało to wołowo-baranie. Ale zobaczymy, jak to smaku. Może się obroni smakiem. Zobaczmy wręcz. Najpierw tego kurczaka. Na sam początek chcę powiedzieć, że ten sosik mieszany jest taki lekko pikantny. Fajnie się tak komponuje z tym mięsem. Ten kurczak odpowiednio czuć te przyprawy. Jest taki mocno, po prostu taki aż mocno nasączony tymi przyprawami. To wołowo-baranie, no taki, widzicie, o, pokaż. O, zobaczcie, to tak wygląda. No, sami ocencie w komentarzu, napiszcie, jak to według was wygląda. W smaku. No kulka, no taki kulka, no ewidentnie kula mocy, taka o konsystencji takiego przysłowiowego paszteciku. Jak za cenę... A, bułeczkę jeszcze sprawdzę, czy chrupiąca, no bo... O, i ważne jeszcze, że się nie rozwala, bo... No bułka chrupiąca, okej. No taki kebabik, no na przysłowiowego, no taki poimprezowy bym to nazwał. Mięso nie jest jakieś górnolotne. Kurczak poprawny, ujdzie w tłumie.
Drugie według mnie beznadziejne i ogólną oceną tego kebaba będzie no takie 3,5 na 10 temu dam, bo w takiej cenie, no ja wiem, że to jest mała, mała mieścina taka, jest to duża porcja, ale za 27 zł w innych miejscach to dużo lepiej zjem. I nawet czasami warto kilka złotych dołożyć, żeby było, że można było smaczniej zjeść jakiś kraftowy kebabik, na przykład w Warszawie. Taki Sapko. Tam za 3 dyszki jest danie kebab z takim kraftowym mięskiem. No. To tyle ode mnie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego niedzielnego odcinka. Dziękuję za nagranie mojemu koledze Omet będzie z TikToka. Pozdrawiam go serdecznie.
Dobra, zdrówko.
No to siema.
Myk.